Słuchowisko Baśnie z kamienicy Loitzów przedstawia Dzieci z Bullerbyn. Część druga. Jeździmy na saneczkach. Bullerbyn jest położony tak wysoko, że gdy idziemy do wielkiej wsi do szkoły lub do sklepu, droga cały prawie czas prowadzi z góry. Ale gdy wracamy do domu, musimy oczywiście iść pod górę. Lasse mówi, że kiedy będzie duży i zostanie inżynierem, to wynajdzie taki pagórek, który będzie się obracał tak, że nigdy nie będzie się potrzebowało iść pod górę. Te pagórki na drodze z Bullerbyn do Wielkiej Wsi są najlepszymi pagórkami, jakie można sobie wymarzyć do jazdy na saneczkach. Przez całe ferie świąteczne zjeżdżamy stamtąd na saneczkach. W tym roku, po drugim dniu świąt, gdy już przeczytaliśmy wszystkie książki, jakie dostaliśmy na gwiazdkę i zjedliśmy wszystkie pierniki, Lasse wydobył nasze duże sanki do wożenia drewna i wio, zaczęliśmy zjeżdżać z pagórków. Wszystkie dzieci z Bullerbyn. Lasse kierował. Na bok, uwaga! Krzyczeliśmy wszyscy naraz, jak mogliśmy najgłośniej. Chociaż było to niepotrzebne, gdyż bardzo rzadko się zdarza, by ktoś jeździł po naszych pagórkach. Wesoło jednak było tak krzyczeć, gdy mknęliśmy jak wiatr. Dość kłopotliwe było wdrapywanie się z powrotem aż do Bullerbyn i Lasse cały czas opowiadał o tym pagórku, który wymyślił i który będzie się sam obracał. Czy nie możesz go wymyślić zaraz? Spytał Bosse. Lecz Lasse odpowiedział, że do takiego pagórka trzeba będzie tyle prochu, dynamitu, kółek i śrubek, że potrwa to co najmniej z dziesięć lat, aż będzie gotów. Tak długo nie mogliśmy przecież czekać. Gdy w końcu wciągnęliśmy sanki na wszystkie pagórki i gdy już znowu mieliśmy usiąść na nich przed naszą stodołą, wyszli z niej tatuś i tatuś Olego, i tatuś Britty i Anny, a tatuś zapytał: słuchajcie, dzieciaki, czy nie moglibyście nam na chwilę pożyczyć saneczek? I usiadł na sankach. A to samo zrobił wujek Erik i wujek Nils. I pomknęli w dół. Czekaliśmy, lecz gdy wrócili z powrotem, chcieli pożyczyć sanek jeszcze raz, bo tak przyjemnie było im zjeżdżać. Ci dorośli są doprawdy dziecinni. Wówczas poszliśmy do zagrody północnej po sanki do wożenia drewna i pojechaliśmy za tatusiami. Gdy dojechaliśmy do połowy pierwszego pagórka, zobaczyliśmy, że leżą w zaspie i zaśmiewają się tak, że nie mają siły wstać. Jak ty kierujesz, Eriku? Powiedział tatuś. Zupełnie nie można było im odebrać sanek. Jeździli, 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 aż przyszła mama Britty i Anny i poprosiła, żeby wujek Erik przyszedł do domu narąbać trochę drewna. Nigdy nie można mieć żadnej przyjemności, narzekał wujek Erik, śmiejąc się i otrzepując ze śmiechu. Gdy znów zostaliśmy sami, urządziliśmy wyścigi. Britta, Anna i ja miałyśmy sanki z zagrody północnej, a Lasse, Bosse i Ole sanki z zagrody środkowej.
Bawiliśmy się, że są to statki wikingów, którzy żeglują po morzu. Lasse nazwał sanki chłopców Długim Wężem, a my nazwałyśmy nasze Złotą Różą. Chociaż Lasse orzekł, że nie mogłyśmy wymyślić głupszej nazwy dla statku wikingów. To zupełnie wszystko jedno, byle tylko ładnie brzmiało, odpowiedziałyśmy. Bo skoro już raz ochrzciłyśmy nasz statek, to nie chciałyśmy zmieniać nazwy tylko dlatego, że Lasse uważał, że jest głupia. Wyścigi na sankach były szalenie emocjonujące. Długi Wąż i Złota Róża jechały cały czas tuż obok siebie. Chłopcy krzyczeli wciąż: Złota Różyczko, wolnego, bo fikniesz nosem do śniegu. Tymczasem jednak Długi Wąż żeglował tak, że fiknął koziołka i wjechał prosto w zaspę śnieżną. Złota Róża dojechała za to ślicznie aż do dużego świerka przy końcu drugiego pagórka, gdzie była meta. Taki los spotyka zarozumialców, powiedziała potem Britta do Lassego. Ale Bosse uderzył się o korzeń drzewa i miał dużego guza na czole, więc daliśmy spokój z saneczkowaniem. Zrobiło się zresztą zupełnie ciemno i strasznie nam się chciało jeść. Poszliśmy więc do domu.